Jak uciekłaś z więzienia? Kiedy powiedziałam moim ultrareligijnym rodzicom, że jestem w ciąży w wieku 17 lat, ojciec kazał mi zejść do piwnicy, podczas gdy oni skonsultują się z Bogiem, co zrobić. Gdy drzwi zamknęły się za mną, zrozumiałam, że już nigdy nie wrócę na górę. Moi rodzice zawsze byli ekstremalnie religijni. Matka kazała mi raz klęczeć na ryżu przez 6 godzin, bo przyłapała mnie na czytaniu magazynu z facetem bez koszuli na okładce. Ojciec zainstalował kamery w mojej sypialni, żeby upewnić się, że nie zapraszam szatana, gdy jestem sama. Organizowali kręgi modlitewne przed domami sąsiadów, których uważali za grzesznych, ale nigdy nie sądziłam, że zrobią coś takiego własnej córce. Przez pierwsze kilka dni waliłam w drzwi, aż zaczęły mi krwawić ręce. Ojciec w końcu odezwał się przez szczelinę. Powiedział: twój grzech sprawił, że jesteś toksyczna. Będziesz żyła tam na dole, aż wymyślimy, jak oczyścić zepsucie, które w sobie nosisz. Wsuwali posiłki przez szczelinę, jakbym była wściekłym zwierzęciem. Kiedy schodzili do piwnicy, żeby opróżnić moje wiadro, zakładali gumowe rękawiczki i maski chirurgiczne. Matka rozpylała środek dezynfekujący po wyjściu, jakby moja ciąża była chorobą, którą można się zarazić. Miałam tylko prycze, wiadro i stosy religijnych ulotek. To, czego moi rodzice nie wiedzieli, to że kratka wentylacyjna w moim suficie łączyła się bezpośrednio z kuchnią. Mogłam słyszeć każdą ich rozmowę przy stole. Pewnej nocy, mniej więcej 3 tygodnie po tym, jak mnie zamknęli, przyłożyłam ucho do kratki i usłyszałam, jak ojciec rozmawia przez telefon. Powiedział: tak, pastorze Holt, rozumiemy procedurę. Święte utopienie, żeby oczyścić dziecko i usunąć grzech matki z jego duszy. Krew zastygła mi w żyłach. Potem odezwała się matka. Powiedziała: a co się z nią stanie po porodzie? Ojciec powiedział: zostanie w piwnicy na zawsze. Powiemy wszystkim, że uciekła z jakimś chłopakiem i złamała nam serca. Nikt się nigdy nie dowie. Położyłam rękę na brzuchu i poczułam, jak moje dziecko kopie. Wiedziałam, że muszę uciec, zanim urodzę, albo zabiją moje dziecko i zakopią mnie żywcem w tej piwnicy. Nie mogłam ich obezwładnić. Nie mogłam wyważyć drzwi, ale wiedziałam jedno o moich rodzicach. Bardziej bali się Boga, niż byli pewni siebie. Następnego ranka zawołałam przez szczelinę. Powiedziałam: anioł odwiedził mnie zeszłej nocy. Miał na imię Ezra. Powiedział mi różne rzeczy o was. Ojciec się roześmiał. Powiedział: demony kłamią, to wszystko, co tam słyszysz. Powiedziałam: opowiedział mi o pastorze Holcie. Opowiedział mi o rodzinie z Kentucky. Opowiedział mi o świętym utopieniu. Całkowita cisza po drugiej stronie drzwi. Nigdy nie słyszałam tych nazwisk. Nigdy mi o tym nie wspominali. Matka wyszeptała: skąd ona to wie? Przez kolejne kilka tygodni miałam wizję. Wszystko, co podsłuchiwałam przez kratkę, stawało się wiadomością od anioła. Przepowiadałam telefony, przypalone obiady i późnych nocnych gości. Za każdym razem ich strach rósł. Matka zaczęła zostawiać mi dodatkowy chleb przy posiłkach. Ojciec zaczął modlić się przed moimi drzwiami godzinami. Potem usłyszałam rozmowę, która powiedziała mi, że czas się skończył. Ojciec powiedział: rodzina z Kentucky przyjeżdża w sobotę rano. Musimy ją przygotować do ekstrakcji. Miałam 4 dni. Czwartej nocy rodzice zeszli się nade mną modlić przed przybyciem gości. Stałam na środku pokoju, kompletnie nieruchoma, z zamkniętymi oczami. Ojciec zaczął czytać pismo. Nie poruszyłam się ani nie zareagowałam. Matka powiedziała: dlaczego ona nie reaguje? Wtedy odrzuciłam głowę do tyłu i otworzyłam oczy tak szeroko, jak tylko mogłam. Obniżyłam głos i mówiłam powoli, jakby każde słowo pochodziło z czegoś pradawnego. Powiedziałam: śmiecie zbliżyć się do naczynia? Rodzice cofnęli się, potykając. Wskazałam na ojca i powiedziałam: obserwowałam cię, Henryku. Wiem, co robisz na komputerze, gdy Małgorzata śpi. Widziałam każdy grzech, który przed nią ukrywasz. Zgadywałam, ale jego twarz całkowicie zbielała. Matka odwróciła się, żeby na niego spojrzeć i zobaczyłam, jak wątpliwość przemyka po jej twarzy. Zwróciłam się do niej i powiedziałam: a ty wiedziałaś, kim on jest. Twoje milczenie czyni cię współwinną jego potępienia. Matka zaczęła szlochać i cofać się w stronę schodów. Szłam w ich kierunku powoli z podniesionymi rękami. Powiedziałam: to dziecko jest naznaczone przez niebo. Jeśli tkniecie ją palcem, wasz ród będzie przeklęty przez 7 pokoleń. Sama zaciągnę was do piekła i będę patrzeć, jak płoniecie. Ojciec padł na kolana, trzęsąc się. Wskazałam na schody i pozwoliłam, by mój głos zagrzmiał w piwnicy. Powiedziałam: otwórzcie drzwi, pozwólcie naczyniu przejść, albo spotkajcie się z gniewem wszystkiego, co święte. Ojciec wdrapał się po schodach na rękach i kolanach, a matka czołgała się za nim skomląc. Szłam spokojnie za nimi, gdy oni zwalili się na podłogę kuchni, płacząc i błagając Boga o litość. Przeszłam przez ich ciała. Wyszłam przodem drzwiami i poszłam prosto na policję. Moja córka ma teraz 4 lata i opowiadam jej, że anioł uratował nas obie.